Na skrzyżowaniu nawy głównej z transeptem, czyli z nawą poprzeczną, na sklepieniu widzimy czterech ewangelistów wraz z ich atrybutami. Ale czy te atrybuty tylko oznaczają Ewangelię? Bo mamy tutaj do czynienia oczywiście z orłem, który wskazuje na świętego Jana Apostoła. Mamy do czynienia z wołu, który wskazuje na świętego Łukasza. Mamy również do czynienia z człowiekiem, który tutaj wskazuje na Ewangelię świętego Mateusza. I mamy do czynienia z lwem, który wskazuje na Ewangelię świętego Marka. To nie tylko atrybuty ewangelistów, ale to także postacie, które mianowicie wskazują nam na godność Jezusa Chrystusa, bo człowiek oznacza tutaj Chrystusa jako w pełni człowieka, wskazuje na jego naturę ludzką. Dalej jeszcze wół wskazuje na ofiarę, jaką Chrystus złożył z siebie na krzyżu, bo wół był zwierzęciem ofiarnym w Starym Testamencie. Dalej jeszcze lew wskazuje na lwa Judy, czyli na Chrystusa. Natomiast orzeł symbolizuje zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Powyżej ołtarza bocznego znajduje się fresk przedstawiający Boże Narodzenie. Fresk ten powstał w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku, kiedy proboszczem był ksiądz Tadeusz Zamysłowski. I to właśnie rysy proboszcza ówczesnego artysta nadał pastuszkowi znajdującemu się po prawej stronie na pierwszym planie. Ten fresk przedstawia początek życia Jezusa na ziemi. Natomiast po przeciwnej stronie, w nawie prawej, mamy do czynienia z freskiem umieszczonym na tym samym poziomie, w tym samym miejscu, które przedstawia, który przedstawia w niebo wstąpienie Jezusa Chrystusa, więc zakończenie Jego misji na ziemi, gdy patrzymy oczywiście na historię, o której mówi Ewangelia. Co jest jeszcze ciekawe, pewne wydarzenia z życia Chrystusa zostały też wyobrażone na obrazach, które po tej stronie przedstawiają zwiastowanie, następnie ucieczkę do Egiptu, dalej ukrzyżowanie i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Po drugiej stronie mamy do czynienia z dwoma obrazami, które ukazują przemienienie Chrystusa na górze Tabor oraz nawiedzenie świętej Elżbiety przez Maryję. Co jest ciekawe, to przemienienie jest po prostu kopią z obrazu słynnego Rafaela Santi.